Cześć, z tej strony Tomek, a dziś, dziś chciałbym opowiedzieć o zegarku, o zegarku, który ma u mnie dość trudny początek, dość trudny start, chociaż to tak naprawdę zupełnie nie jego wina. Zapraszam. Ten zegarek, który taki utrudniony start u mnie poniekąd ma, to jest drugi, drugi zegarek z mikrobrandu Nordic Marine Instruments, który mam okazję mieć w swojej kolekcji i który mam okazję Wam pokazywać na kanale. Tym razem mamy tutaj do czynienia z modelem Sovaern, z modelem, który nie jest tak jak pierwsza, pierwsza instancja, z którą mogliśmy się spotkać już nurkiem. Jest to zegarek, który celuje właśnie w takie klimaty bardziej zegarka codziennego, trochę, trochę ma coś z klimatu Zulu od Longina, trochę można by się w nim dopatrywać czegoś a la Aquaterra, myślę, jeżeli chodzi o to, do czego ten zegarek miałby służyć, czyli do wszystkiego. Taka całkiem ciekawa i zgrabna mieszanka. Zegarek, który, muszę się przyznać od razu i powiem Wam absolutnie szczerze na samym starcie, uważam za jeden z najciekawszych i najfajniejszych mikrobrandowych zegarków, jakie kiedykolwiek miałem w kolekcji, jakie kiedykolwiek w ogóle miałem okazję spotkać. Spotkałem tych zegarków dużo, spotykałem zegarki tańsze, droższe, lepiej wykonane, gorzej wykonane. Pierwszy Nordic Marine Instrument, którego pokazywałem Wam na kanale, ten nurek, już wtedy mocno mnie do siebie przekonał takim pietyzmem i dbałością o wykonanie, dbałością o szczegóły, szczegóły, to jak to wszystko było poskładane. Zastosowaniem wszystkich tych pomniejszych rozwiązań technicznych, które sprawiają, że codzienne życie z zegarkiem jest po prostu łatwiejsze, nie jednocześnie jak gdyby nie odpuszczając przy tym i swojego pomysłu na siebie i tak dalej. Tutaj mam nieodparte wrażenie, a przynajmniej tak, tak ja to widzę, że to wszystko jest zrobione jeszcze raz i chyba nawet deczko lepiej, bo sam zegarek wizualnie po prostu mi się bardziej podoba. Skąd zatem teza o tym, że, że ten zegarek ma u mnie trudny start, skoro i mi się podoba, skoro tak jak jego poprzednik też uważam, że jest fajnie wykonany i że jest tym czymś, co w mikrobrandach właśnie jest najciekawsze, najfajniejsze. Jakiś pomysł połączony z niewygórowaną ceną, a to wszystko okraszone jeszcze fajnym, fajną realizacją już taką w metalu. No, nie jest to, tak jak powiedziałem, jego wina. Po prostu zegarek ten N M I wylądował u mnie w tym samym momencie, kiedy pojawił się Panerai. Panerai porwał mój nadgarstek. Wiecie, mówiłem Wam o tym, że Panerai po prostu, po prostu jakoś tak mocno mnie do siebie przekonał, tak się jakoś z nim zaprzyjaźniłem, że właściwie rzecz biorąc nie zdejmowałem go z ręki. No i tutaj wchodzi z powrotem ten N M I, który był już przed Paneraiem, którego Wam pokazywałem w unboxingu i takim pierwszym wrażeniu, a którego postanowiłem wykorzystać jako swoiste antidotum na to zawładnięcie mojego nadgarstka przez tego, przez tego luminorowego nurka. I to całkiem zadziałało. Chodziłem w nim bez przerwy przez dwa dni. Nagle się okazało, że, że trzeba umieć przeskoczyć pomiędzy tą taką dość dużą, a może nawet przerysowanie karykaturalnie bardziej odczuwalną zmianą rozmiaru z tego wielkiego Pama na normalny, fajnie zwymiarowany i wygodny zegarek. I wtedy N M I dostało jeszcze jeden nieoczekiwany strzał, bo wpadł mi w ręce jeszcze jeden zegarek. Zegarek z, też z grupy tych, które od dawna, dawna chciałem pomacać, z którymi chciałem się spotkać, bo, bo w pewien sposób mnie fascynował od dłuższego czasu, od momentu, kiedy go kiedyś tam zobaczyłem. Ba, nawet więcej, ten konkretnie zegarek zainicjował w pewnym momencie w mojej kolekcji taki, taki tryb poszukiwania ciekawego zegarka analogowo-cyfrowego, anadigi, jakiegoś takiego właśnie. A tym zegarkiem jest Breitling Aerospace. Breitling Aerospace, którego mam okazję mieć u siebie i który jest w tej takiej fajnej, bardzo pierwotnej wersji, a co jeszcze bardziej szalone to w bikolorze tytan i złoto. Zegarek, który jest nader, nader ciekawy, ale myślę, że jest on też tematem na inny odcinek. A tutaj, a tutaj był to kolejny mały kamyczek w tryby tego mojego spotkania z N M I. Stąd właśnie ta teza, że ten zegarek, ten start u mnie w moim osobistym spotkaniu miał utrudniony, bo inne zegarki, takie, które gdzieś z tyłu mojej głowy były dłużej, które, z którymi spotkać się chciałem już od dawna, ukradły czas nadgarstkowy temu maluchowi, albo temu zegarkowi, bo to nie jest jakiś szczególny maluch. A to w sumie dość mocno wobec niego nie fair, bo tak jak już się przyznałem na samym starcie, sam zegarek uważam, że jest po prostu świetny. Jest wyceniony mikrobrandowo na nieco ponad dwa tysiące złotych, o ile jeszcze jest dostępny. Jest zrobiony, tak jak powiedziałem, bardzo fajnie. Jest to taki zegarek, który, który właściwie rzecz biorąc, jeżeli tylko podoba Wam się estetyka, to mogę z czystym sumieniem polecić i być przekonany o tym, że nie będziecie zawiedzieni. Zegarek, który ma swoje pewne, powiedzmy sobie, charakterystyczne cechy. Tak jak we wstępniaku powiedziałem, troszeczkę jest w nim coś z Longina Spirita, szczególnie w kształcie dość płaskiego wyprowadzenia uszu i dość długiej długości tychże, co sprawia, że nie każdemu ta cecha tego designu może się podobać, ale jeżeli to jest coś, co albo się Wam podoba, albo jak gdyby nie, nie wzbudza u Was jakichś negatywnych odczuć, tudzież patrzycie na to ambiwalentnie, to poza tym ja nie potrafię się dopatrzeć niczego specjalnego, takiego, o czym warto by było mówić jako o wielkich wadach tego zegarka. Troszeczkę ktoś w komentarzu wspomniał mi kiedyś, że rzeczywiście jest tutaj taka cecha, że koronka tego zegarka, to radełkowanie jest wykonane bardzo ostro i że ma swoistą przypadłość z tym, e, związaną taką, że operując koronką, ona zdziera mu skórę na palcach. U mnie się to nie dzieje, być może mam nieco inny charakter naskórka, ale rzeczywiście to pieczołowitość, takie bardzo, bardzo wyraziste wykonanie radełkowania jest tu obecne.
Może i w odczuciach dla niektórych z nas będzie to troszeczkę nazbyt wyraziste, za to zapewnia bardzo pewny i precyzyjny uchwyt i operację samą koronką. A poza tym, a poza tym doceniam ten projekt też za to, że jest nieprzekombinowany, to znaczy nie jest tu nawciskane dużo rzeczy, które potencjalnie rzecz biorąc byłyby tylko na pokaz. Mamy bardzo prosty, płaski dekiel i mamy taką dość ułożoną kopertę w sensownym rozmiarze. W rozmiarze, który na siedemnastocentymetrowym nadgarstku po prostu odnajduje się i na pasku, i na jego bransolecie. A sama bransoleta już jak w przypadku tego jego poprzednika, nurka od N M I, jest wykonana co najmniej bardzo przyzwoicie, a dodatkowo wyposażona we wszystkie takie fajne, nowoczesne ułatwiacze życia, jak, e, teleskopy do szybkiej wymiany, czy mikroregulacje bez użycia żadnych narzędzi. Ta moja wersja kolorystyczna, szara, której nazwy teraz z głowy nie pomnę, mam gdzieś w notatkach, ale nie będę Was tutaj zanudzał, pojawi się w opisach. Urzekła mnie od pierwszego momentu, kiedy miałem okazję zobaczyć ją na jakichś zdjęciach, czy nawet jeszcze to wtedy renderach i przekonała mnie do tego, żebym zrobił preorder na ten zegarek. Czy jest to najlepszy możliwy wybór z perspektywy codziennego użytkowania? Chyba nie, jeżeli chodzi o jedną, jedyną cechę. To znaczy w tej kombinacji kolorystycznej są takie momenty, takie ułożenia światła, że srebrne wskazówki na szarej tarczy są słabo widoczne i trzeba wykonać delikatny kątowy ruch nadgarstka, żeby przez refleksję światła wyraźnie odczytać sobie godzinę. Wersja czarna albo wersja z innymi kolorami tarcz na sto procent jest pozbawiona tego, nazwijmy to, mankamentu. A poza tym, a poza tym właśnie w tym, jak jest tutaj poukładane wszystko i zrobione wszystko na tarczy, jest według mnie największa, największa zaleta i największa fajność tego zegarka. I warto się temu przyjrzeć bliżej, co wypadałoby zrobić w bardziej poukładanych i studyjnych ujęciach. Zapraszam. W tym studyjnym ujęciu już nie będę tutaj jakoś nadmiernie kombinował, bo dość dużo już, korzystając z uroków pleneru jesiennego, poopowiadałem o tym zegarku. Chciałem Wam tylko pokazać nieco bliżej tą jego tarczę, rzucić okiem na wspomnianą koronkę, no i zacząć od tego, od czego zwykliśmy zaczynać w tym ujęciu, czyli od tego, jakież to jest duże. Nasza zaufana suwmiarka twierdzi, że mamy tutaj do czynienia z kopertą o średnicy czterdziestu milimetrów bez koronki, a gdyby mierzyć po lunecie, to jest to trzydzieści dziewięć milimetrów. Zegarek zyskuje bardzo dużo na smukłości i przez to na wygodzie noszenia dzięki tym skromnej grubości dziesięć i osiem dziesiątych milimetra. Lug to lug to czterdzieści siedem i dwie dziesiąte milimetra. Myślę, że warto też tutaj zauważyć to, co wspominałem niejako a propos jego dość długich uszu.
Tutaj jest to poniekąd offsetowane tym, że nawet bransoleta potrafi bardzo mocno pod kątem dziewięćdziesięciu praktycznie stopni schodzić od razu w dół od pierwszego ogniwa. To dodaje nieco w wygodzie i łatwości noszenia na niezbyt wielkich nadgarstkach. A skoro jesteśmy przy noszeniu na niezbyt wielkich nadgarstkach, to rzućmy okiem. Wszystko to wymiarowo sprawia właśnie koherentne, koherentne wrażenie takiego zegarka na co dzień. Zegarka, który, który po prostu wygodnie się nosi. Jedyną tą jego, powiedzmy sobie, charakterystyczną cechą, na którą warto zwrócić uwagę, są te dość długie uszy. Operowanie mechanizmem jest wygodne, a wspomniana już dość ostro wykończona koronka sprawia, że, że robi się to tak z takim precyzyjnym uczuciem. Jeżeli jest coś, co myślę, że warto jeszcze dodać, to fakt, że mechanizm ten, który jest tutaj wykorzystany, ma nakręcanie w tylko jeden rotor, nakręcający tylko w jednym kierunku, przez co potrafi być troszeczkę głośny. Choć nie wiem, czy uda mi się to uchwycić z perspektywy mikrofonu. To, co na starcie mnie przekonało do tego, żeby szarpnąć się poniekąd na zamówienie tego konkretnego modelu, tej konkretnej wersji, to jest właśnie ta tarcza. Ta tarcza, która, jak wspomniałem i jak się później okazało, ma tą pewną dozę mankamentu polegającą na tym, że w pewnych układach światła wskazówki, które są srebrne, zlewają się nieco z jej kolorem i nie jest to najbardziej czytelna tarcza na świecie, ale też nie odbiera jej to uroku. Podoba mi się to, jak zostało to wszystko tutaj poskładane, jaki tu jest pietyzm, nakładane logo, fajna, delikatna, nie nazbyt narzucająca się ta faktura samej tarczy, ten delikatny, kolorystyczny akcent na sekundniku, który pojawia się też na niektórych markerach traka minutowego. No i to, co mnie bardzo, bardzo mocno, nazwijmy to, urzeka, to wykończenie centralnej ośki mechanizmu, zamknięcie jej za pomocą zamknięcia kapa, takiego kołpaka, który jest na wskazówce sekundowej. Dla mnie zawsze jest to taki efekt jakby wyższego, wyższego pietyzmu, jeżeli chodzi o wizualną stronę tego wszystkiego. Takie dopieszczenie, które z jakichś powodów nie spotykamy go nazbyt często w zegarkach, nawet tych, nazwijmy to, firmowych i całkiem drogawych.
Tym ostatecznym dodatkiem do tego funkcjonalnego charakteru tegoż N M I jest też bransoleta. Bransoleta, którą, jak wspominałem, można zapinać i odpinać, tudzież zakładać i demontować z koperty naszego zegarka bez użycia dodatkowych narzędzi, dzięki użytym tutaj teleskopom, które nie wymagają tychże, bo pozwalają zrobić to za pomocą palców czy paznokci. A dodatkowo jeszcze wspomniany system, który pozwala nam regulować mikroregulacyjne położenie bransolety względem klamry bez narzędzi. To jest naprawdę fajnie wykonany kawał bransolety, który może się podobać i ja nie mam do niego żadnych uwag. Jest bardzo niewyszukany, jeżeli chodzi o kształt, nie jest to nic porywczego. To w ogóle jest, e, chyba cecha całego tego zegarka, że on nie jest jakiś wyszukanie porywczy. Raczej postawiono tutaj na to, żeby to, co już jest dobrze znane i nieodkrywcze, wykonać bardzo dobrze, bardzo przyjemnie i tak nader funkcjonalnie. Powiem Wam na koniec, że jestem absolutnie przekonany o tym, że gdyby to spotkanie z tym konkretnym N M I nie wylądowało w tym samym momencie czasoprzestrzeni jak spotkanie z Pamerajem i w tym wspomnianym Breitlingiem, to ten zegarek, e, pozwoliłby mi się niezmiernie bardziej cieszyć z tego samego tutaj konkretnego egzemplarza. Teraz cieszę się, że go mam, ale ta radość troszeczkę została rozmyta przez te inne spotkania, przez tą koniunkcję różnych fajnych zdarzeń, która miała miejsce zegarkowa. Ale patrząc na niego tak troszeczkę z dystansu i starając się odpowiedzieć na pytanie, czy, czy to jest dobry zegarek, czy, czy on może, czy on robi to, co dobrze robią właśnie fajne mikrobrandy, czy potrafi stawać w szranki swoją fajnością, tą taką niezdefiniowaną, jak ktoś słusznie kiedyś w komentarzu zauważył jako słowo, tą swoją zegarkową, zegarkowym pomysłem na siebie właśnie z innymi, większymi markami, za które trzeba wydawać duże pieniądze. I ten N M I dla mnie jest naprawdę świetnym przykładem tego, że mikrobrandy ciągle mają jakiś pomysł, chociaż ten nie jest jakiś ekstrawagancki. Tutaj zostało pokazane, że można zrobić coś, co jest układne, dobre na co dzień, takie, takie powiedzmy sobie nie jakieś odjechane, ale można to zrobić fajnie, można to zrobić estetycznie, można to zrobić technicznie bardzo, bardzo przyzwoicie, żeby nie powiedzieć bardzo dobrze. A jednocześnie nie trzeba za to kasować nie wiadomo jakich pieniędzy. I to właśnie dla mnie w tym zegarku swoiście spina klamrę tego, co jest, e, kwintesencją mikrobrandów. Myślę, że ten zegarek ma więcej efektu wow na mnie zrobił niż na przykład pokazywany już na kanale Farer World Timer, który był fantastyczny, właśnie jest fantastyczny. Jest tam dużo wszystkiego, ma komplikacje, które tu brakuje, ale ten taki pierwszy efekt, e, jakości i efektu fajny zegarek, tutaj miałem chyba większy, gdy wyjąłem go z paczki. Cóż, Dobre ten N M I zrobił z siebie antidotum na to moje, na to moje teraz wielkie spotkanie z różnymi big brandowymi zegarkami, bo, bo w swoisty taki sposób uziemił mnie troszeczkę do tego konceptu, co można mieć od mikro. Z mojej strony absolutnie, tak jak powiedziałem już we wstępniaku, jeżeli estetyka tego zegarka Wam się podoba, uważam, że jest po prostu warty polecenia, świetny. Bardzo cieszę się, że go mam, choć musi walczyć z dużymi graczami i dosłownie, i w przenośni o czas na nadgarstku. Na dzisiaj to tyle o tym Nordic Marine Instruments. Dziękuję, cześć i do zobaczenia.